Ogólnie ludzie, jak widzicie, dzisiaj sobie nagrywamy drugą najlepszą gierkę w moim życiu. Piperką i tak właśnie, no. Więc dobra, jak widzicie, tutaj sobie stoję normalnie, jakby nigdy nic i podchodzi do mnie Colt. Ja takie, what? Ja go to przegram. No i okazuje się, że wygram. Teraz podchodzi do mnie Surge. No i już się poddaję, ale jednak się udało. Więc to już jest po prostu takie dobre, taki to był fart. I raz jeszcze zabiję jedną osobę i później będzie taki trochę niefart, więc to bym nie nazwał najlepszą gierką w moim życiu, ale mm, grałem to, bo to tylko te gierki miałem w Battle Logu, więc jakby no to jest jedna z najlepszych gierek w moim życiu. Miałem też taką bardzo, dwie takie bardzo dobre gierki z Surge'em, ale zapomniałem tego nagrać.
Krzom.
Tak to bym wam yy, powiedział i byśmy tak bardzo wam się spodobała tamta część, było dosyć aż jedna łapka w górę, jak na was to jest dużo, więc no też dwie chyba łapki w górę, a nie, to było na nowym skinie do Penny. I więc te tam filmy to są wszystko ogólnie, ten, tamten film miał być bez głosu, ale ten film też miał być właśnie bez głosu, tamten film miał być z głosem i tamten film, a nie, <laughs> pomyliłem się, tamten film miał być bez głosu i też ten też miał być bez głosu, ale niestety były z głosem, bo sobie zapomniałem. I teraz właśnie sobie tak zrobimy.
Ja też.
Dobra.
Ale jak?
No i wygrana trzecie miejsce, bardzo dobra gierka.
Wiesz, że nagrywam odcinek?
Pa. Takie super.
Wiesz, że nagrywam odcinek?